Hej, cześć, siemanko, ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony rogalik dziewięć pięć, a to jest kolejny odcinek z betowania na Skin Jokerze i dzisiaj o godzinie drugiej w nocy nie chcę obudzić moich współlokatorów, którzy pewnie już śpią i na pewno chcą się wyspać na jutro rano, także serdecznie was zapraszam do oglądania i już zaraz będziemy wjeżdżać sobie w jakiegoś pota, także widzimy się za chwileczkę, jak już wjadę w jakiś pot. Okej, dobra, mamy tutaj jakichś gości, którzy wjechali sobie dwadzieścia dziewięć i osiem. My też sobie podjedziemy teraz z jakimś większym betem i spróbujemy sobie coś wygrać, e, na większym becie. Także myślę, że możemy sobie wjechać w ten sposób i dołożyć jeszcze tego akaczka. Myślę, że to będzie wtedy spoko i wjedziemy sobie za czterdzieści eurosków tego beta. Także akceptujemy trade ofertę i zobaczymy, jak tutaj się rozwinie, czy będziemy wjeżdżać w to, czy nie. To się okaże za chwileczkę. Odpowiadamy sobie na ofertę. Trochę tej kaski jednak tutaj jest, także już serducho mi wali. Masakra, powiem wam. Ja jeszcze na, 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 na to nie wjeżdżałem takim, takim dużym, takim dużym betem. No ale zobaczymy. To jest dla mnie duży bet, tak, ponieważ ja mam mało skinów i nie przeraźcie się, że jeżeli mówię, że to jest duży bet, to to jest dla mnie duży bet. No i dobra, akceptujemy sobie tą ofertę. Mam nadzieję, że nie siedzą tutaj ludzie, którzy właśnie w tym momencie... Dobra, postaram się to akceptować. Mam nadzieję, że to się akceptowało. Dobra, poszło. Poszło i zaraz zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. O, wjechał ten week, to wiedziałem. Oh my fucking god. Mamy dziesięć procent. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
This is Sparta!
Nie, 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 nie. O! Oh my fucking god! Oh my fucking god! Wygrałem trzysta pięćdziesiąt dolarów. Z dziesięcioprocentową szansą. Oh my fucking god. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja pierdolę. Ja pierdolę. O... Oh my fucking god. Co się stało teraz? O kur... co się stało teraz?
Oh my fucking god. czterysta dolarów. O co tu chodzi? Odbieramy sobie ofertę, już patrzymy, co nam tutaj przyszło. What the fuck? Zobaczcie, zobaczcie, ile skinów tu jest. Dwie kosy, dwie nazwane. Kurwa, popłaczę się zaraz chyba. Dwie kosy, Awka Asimov, naklejek od... Oh my fucking god. Oh my fucking god. Myślę, że to będzie cały odcinek ze Skin Jokera, ten bet. Odpowiadamy na tą ofertę. Co to się stało? To jest, to jest, to jest jakiś skandal, nie? Na dziesięciu procentach. O, masakra, w tym momencie musicie wbić w link w opisie, nie? Dobra. Obiecałem wam w tym odcinku giveaway, także. Także, oj sorry, tutaj wam chyba za dużo pokazałem. Także, już wchodzę do gry i już wam pokazuję, co jest w tym odcinku do wygrania. Okej, no i dobra, z racji tego, że wygraliśmy dość sporo kasy, a pod poprzednim odcinkiem obiecałem wam giveaway, także możecie wbijać na link w opisie, ponieważ tam macie stronę Skin Joker i możecie na tym wygrać skiny dokładnie tak samo jak i ja. Za niską stawkę wygrać duże skiny. Dzięki wam bardzo za oglądanie moich filmów ze Skin Jokera i w zamian za to mam dla was giveaway. A giveaway będzie polegał na rozlosowaniu Flickurę, czyli Butterfly'a Vanille. I jest to kosa, która jest warta dosyć sporo, ale jako że ją wygraliśmy, mogę ją dla was rozlosować. Także, co jest warunkiem, aby ten konkurs wygrać? Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, musicie być subskrybentem, ponieważ to jest e, konkurs tylko dla subskrybentów mojego kanału oraz oczywiście musicie zostawić komentarz pod tym filmem, gdzie będzie napisane chcę po prostu tą kosę i trade link do e, swojego e, konta Steam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do tej pory serducho mi wali tak, że aż nie mogę wytrzymać, ale po prostu, no... Po prostu tak mi głowa lata. Dzięki wam bardzo jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Ja już kończę, ponieważ jest godzina w pół do trzeciej, a chciałem się położyć spać, bo jutro na siódmą lecę na uczelnię. Także dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie siemanko. Pozdrowionka. Peace.
Give it one more chance. Give it one more chance. Give it one more chance. Give it one more chance.